O przyszłości tego terenu mówi się już od kilku tygodni, a chodzi o park przy ulicy Wyspiańskiego. Za mną na drzewach kartki, które przykleili protestujący przeciwko budowie szpitala psychiatrycznego właśnie tutaj w tym miejscu. Pojawiły się też na drzewach kropki z Urzędu Marszałkowskiego. Głosem Sebastiana Ciemnoczołowskiego dowiedzieliśmy się, że te kropki zostały naniesione na drzewa tylko i wyłącznie w celach inwentaryzacji. Mieszkańcy jednak w to nie wierzą i są pewni, że drzewa, które zostały naznaczone, po prostu będą skazane na ścięcie. Pytamy mieszkańców, pytamy zielonogórzan o pomysł budowy szpitala psychiatrycznego właśnie na terenie tego parku przy ulicy Wyspiańskiego. Zdania są podzielone, a sam projekt budzi wiele kontrowersji. Czy to właściwe miejsce według pana?
Wie pan, nie wiem. Niech o tym nie decydują politycy, ale fachowcy od architektury, urbanistyki i tak dalej. Medycyny także. A nie politycy i wszystko.
Moja opinia jest taka, że ten szpital na pewno będzie bardzo przydatny dla chorych. A miejsce zawsze się ktoś taki znajdzie, który powie, że wszędzie, tylko nie tu.
Nie wiem, co powiedzieć na ten temat. Czy w Zielonej Górze potrzebny jest taki szpital?
Jako dziecko tam chodziłem, a jeździło się na rowerze, a w tej chwili nawet nie wiem, jak to wygląda. Także jeżeli coś tam ma się dziać, to coś mają pobudować, to czemu nie?
Wydaje mi się, że szpital psychiatryczny jest potrzebny jak najbardziej ze względu na to, że są takie potrzeby i wśród dzieci, i młodzieży, wśród dorosłych również. Natomiast jeżeli chodzi o miejsce, wydaje mi się, że jest okej, bo jest blisko szpitala, więc według mnie jak najbardziej na tak.
Nie szkoda tej przyrody dzikiej, która tam się ostała?
Przyroda jest nam potrzebna jak najbardziej i jeśli będzie możliwość wybudowania tego szpitala w pobliżu szpitala naszego wojewódzkiego w innym miejscu, to należy tego miejsca szukać jak najbardziej, bo przyrodę zachować.
Co pani myśli, dobra lokalizacja czy nie?
Na taki szpital bardzo dobra. No niestety nie ma innych miejsc, żeby taki szpital powstał. Bo i tak czy inaczej należałoby gdzieś drzewa wyciąć.
Ta lokalizacja jest bardzo dobra.
Uważam, że powinno być to w mieście. A poza tym no, ja też czuję sentymenty, bo wychowywałem się na Młodzieżowym Parku Ruchu. Tam uczyłem się jeździć, tam robiłem zloty harcerskie, tam chodziłem zwiedzać ten, ale myślę, że w tej chwili jest potrzebny taki szpital dla dzieci i młodzieży. Jak najbardziej popieram to.